Drogę do osiągnięcia harmonii, zwłaszcza w tych trudnych czasach, proponuje nam święta siostra Hildegarda z Bingen. To średniowieczna benedyktynka, która w 2012 roku została ogłoszona przez papieża Benedykta XVI doktorem Kościoła. Święta Hildegarda wyprzedzała epokę, w której żyła, bowiem pisała podręczniki katechezy, fizyki, przyrody, zajmowała się także komponowaniem pieśni, ale pisała także scenariusze teatralne. Oprócz tego zajmowała się ziołolecznictwem. Korespondowała z możnymi tego świata, z biskupami, a także z ówczesnej jej panującymi papieżami. Dlaczego z zaawansowanego technologicznie świata chcemy powrócić do średniowiecza? Otóż chcemy powrócić do tych zamierzchłych czasów po to, by odzyskać lepsze życie i zdrowie. Wskazówki te zawarte są w dziełach świętej Hildegardy z Bingen. Proponuje nam ona powrót do pradawnej koncepcji jedności ciała i ducha jako sposobu odzyskania harmonii we wszystkich obszarach naszego życia. Jej rozległa wiedza z wymienionych obszarów spowodowała, że jej koncepcja uzyskała status lub miano pewnego modelu medycznego, który spokojnie możemy nazwać pierwszą medycyną chrześcijańską. Jak osiągnąć harmonię? Święta Hildegarda podpowiada 6 zasad zdrowego życia, 6 filarów zdrowia. Pozytywnie przeżywając naturę, korzystaj z naturalnych środków uzdrawiających. Przede wszystkim uświadom sobie, że jesteś częścią natury. Odkryj na nowo naturę. Odkryj jej piękno, odkryj jej harmonię. Uświadom sobie, że została ona stworzona dla ciebie. Zamień 4 ściany swojego domu i wyjdź na zewnątrz. Wyjdź do parku, do lasu, na łąkę. Najlepiej wtedy, kiedy świeci słońce. Zamień sztuczne światło swojego laptopa, swojej komórki, swojego telewizora na naturalne światło. To światło słoneczne sami wiemy, czujemy, jak wychodzi zza chmur, że czujemy się o wiele lepiej. Mijają pewne dolegliwości, lepiej sobie radzimy ze stresem. To światło słoneczne reguluje wiele naszych biochemicznych procesów. Zatem odkryj tą harmonię i wyjdź na zewnątrz. Korzystaj także z natury, zrezygnuj z przetworzonej żywności i zamień ją na żywą, naturalną żywność w postaci świeżych warzyw, owoców, przypraw i naturalnych ziół.
W jedzeniu i piciu kieruj się subtelnością. Otóż temat ten jest do głębszej analizy, natomiast Hildegarda zwraca uwagę na wpływ tak zwanej termodynamiki pokarmów na nasze zdrowie. Mniej więcej można to określić w ten sposób, że pokarm, który spożywamy, może być dla nas lekarstwem, natomiast ten sam pokarm dla innej osoby może wywołać negatywne skutki. Przykładem w dzisiejszych czasach może być tak zwana nietolerancja pokarmowa. Nietolerancja pokarmowa powoduje, że dany produkt, nawet obiektywnie zdrowy i wartościowy, wywołuje niewłaściwą reakcję immunologicznego układu. Ten z kolei może wywołać stan zapalny, ogólnoustrojowy lub miejscowy. To z kolei wiąże się z konkretnymi dolegliwościami i z układem hormonalnym, i związane z układem nerwowym. Możemy mieć bóle głowy, możemy być przewlekle zmęczeni, możemy mieć migreny. U dzieci mogą wystąpić symptomy ADHD, mogą też wystąpić zmiany skórne. Taka nietolerancja pokarmowa może u nas wywołać chorobę autoimmunologiczną w postaci łuszczycy, w postaci zespołu drażliwego jelita. A więc rozpoznanie odpowiednim badaniem nietolerancji pokarmowej może spowodować, że wiele dolegliwości minie, a także zabezpieczymy się przed groźnymi chorobami, a nawet przed nowotworami. Trzecim filarem jest zrównoważenie czasu pracy i odpoczynku. Hildegarda podpowiada pewien umiar, jeśli chodzi o nasze działanie i o relaks. Sami wiemy, że w dzisiejszych czasach żyjemy szybko. Pracujemy po 10-12 godzin dziennie. Nie mamy czasu dla naszej rodziny, dla naszej żony, dla męża, dla dzieci. Nie mamy czasu dla przyjaciół. Krótko mówiąc, nie mamy czasu, by żyć. Zaplanuj swój kolejny dzień. Zaplanuj dzień na pracę, ale także zaplanuj czas na rozmowę z żoną, na przebywanie z dziećmi, na budowanie relacji z nimi. Znajdź też czas dla swoich przyjaciół. Znajdź czas i zaplanuj wyjście do kina, do teatru. Znajdź swój sposób na rozładowanie stresu. Najlepiej może być to twoje hobby, pasja. Nie musi być to jakaś wysublimowana forma odpoczynku. Może to być spacer po lesie, może to być jazda na rowerze, jazda konno, może to być słuchanie muzyki przy szklaneczce dobrej kawy czy przy lampce wina. Tych form jest bardzo dużo. Najważniejsze jest, żebyś odnalazł swój sposób na rozładowanie stresu.
Kolejnym filarem, który podpowiada Hildegarda, bardzo ważnym, jest zrównoważenie czasu snu i odpoczynku, tak by zregenerować nasz układ nerwowy. Hildegarda bardzo mocno podkreśla ten filar, dlatego że bardzo ma taką świadomość, jak mocno oddziaływuje na nas nasz sen, jak duże znaczenie dla naszego zdrowia, dla naszego organizmu ma tak zwane czuwanie senne. Podczas snu wydziela się melatonina, to jest tak zwany hormon snu, natomiast jest on najsilniejszym przeciwutleniaczem, który tak naprawdę podczas snu regeneruje nasz organizm. Jest to taki tak zwany nasz wewnętrzny lekarz. A więc doceń sen. Nie zarywaj nocy, dlatego że podczas snu wszystkie nasze komórki są regenerowane. Jako piąty filar Hildegarda proponuje usunięcie z krwi, limfy i tkanki łącznej szkodliwych substancji. Święta Hildegarda podpowiada tutaj konkretne kroki i zabiegi. Pierwszym to dieta eliminacyjna. Wyrzuć ze swojej diety w żywność przetworzoną, bogatą w cukry, bogatą w fast foody, w tłuszcze trans, czyli w fast foody, chipsy. Kolejnym to kąpiele oczyszczające. Ale święta Hildegarda poleca w szczególny sposób aktywność fizyczną, ruch oraz saunę. To dzięki tym zabiegom wraz z potem pozbywamy się szkodliwych substancji i metali ciężkich. Szósty punkt to ustabilizuj duchowe siły odporności, rozpoznając swoje wady i zastępując je cnotami. Hildegarda twierdzi, że nasza odporność nie pochodzi wyłącznie z brzucha, ale także z ducha. Hildegarda twierdzi, że takie spełnienie, szczęśliwe życie, wewnętrzna siła, harmonia polega na pewnej czujności i dyscyplinie polegającej na zastąpieniu naszych wad cnotami. Hildegarda wymienia konkretnie 35 cnót i przeciwstawnych im wad, które odpowiednio pielęgnowane mogą albo wywołać chorobę, albo przyczynić się do naszego uzdrowienia w przypadku cnót. Oczywiście taką uniwersalną i sztandarową takim przykładem może być tutaj cnota umiarkowania lub brak umiaru, gdyż obejmuje ona tak naprawdę wszystkie dziedziny naszego życia. Hildegarda podpowiada tutaj metodę małych kroków. Mówi, znajdź swoją miarę. Nie katuj się, jeśli tobie nie wychodzi. Nie katuj się, jeśli od razu wszystkiego nie możesz osiągnąć, ale podpowiada, proś Ducha Świętego, który pozwoli tobie rozpoznać daną wadę i zastąpić ją małymi krokami cnotą.
Święta Hildegarda z Bingen, można powiedzieć, ma gotową receptę na osiągnięcie harmonii, zwłaszcza w tych trudnych czasach. Wystarczy, byś się z nią zapoznał, więc zapraszam Cię do zapoznania się z świętą Hildegardą i wprowadzenie teorii w czyn.